Ni hao, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj przedstawię Ci przepis prosto z Chin. Będzie to low mein i będzie to makaron potrząsany. Jesteś ciekawy, co to będzie? Oglądaj dalej. A zanim zaczniesz gotować, pamiętaj o sobie i o lajku i TikTok tuba smaku. Dzisiaj robię low mein, czyli makaron potrząsany. Różni się on tym od smażonego makaronu, że najpierw smaży się składniki, a na sam koniec właśnie dorzuca się makaron. Taka to różnica. A teraz zapraszam Cię na przepis. Jak pokroić marchew w cienkie słupki? Bardzo prosto. To jest część dla kucharza. I teraz kroisz sobie po prostu plasterki pod lekkim skosem. Później układamy sobie w piramidkę i zobacz, teraz bardzo prosto możesz uzyskać taki fajny kształt. Oczywiście możesz też na przykład pojedynczo, tak? Jak nie masz takiej wprawy i wtedy masz, zobacz, super takie fajne, cienkie paseczki z marchewki do właśnie kuchni azjatyckiej. Na rozgrzaną patelnię dorzucamy sobie na początku marchew i smażymy dosłownie minutę. Odgarniamy sobie na bok i dorzucamy cebulę. Dzisiaj używam wołowiny bardzo cienko pokrojonej. Mam taką część jak rostbef, ale świetnie będzie na przykład krzyżowa pasowała. No oczywiście możesz też na przykład polędwicy wołowej, ale szkoda jej po prostu na takie cienkie plasterki. To, co robimy przed smażeniem, to po prostu dajemy dość sporo soli, mieszamy sobie całość. Do warzyw dorzucamy czosnek w plasterkach oraz dosypujemy brązowego cukru. Cukier nam się skarmelizuje z warzywami, nada takiego fajnego, głębszego smaku, po prostu takiego karmelowego posmaczku. Pięknie, warzywa się już skarmelizowały. Dodajemy je sobie na jedną stronę patelni. Nakładamy teraz plastry wołowiny. Jak dodasz wołowinę, to nie miąchaj jej, ona ma się zrumienić tylko z jednej strony i po to też była właśnie dawana sól, bo zobacz, jak ona teraz pięknie wygląda. Wołowina, widzisz, z jednej strony pięknie się już przesmażyła, z drugiej strony jeszcze jest surowa, ale to nie szkodzi, bo o, widzisz, właśnie o to nam chodziło. Ale teraz będziemy dodawać właśnie mokre składniki, czyli wino shaoxing, sos sojowy jasny, sos sojowy ciemny i olej sezamowy. Całość teraz mieszamy. I teraz dodajemy makaron mein. On jest jajeczny, czyli możesz też użyć na przykład chow meina, jak nie dostaniesz właśnie tego. Różni się on tym, że jest po prostu taki płaski, trochę jak takie włoskie linguini, można by powiedzieć. I tak jak mówiłem, jest to makaron potrząsany, więc składniki mamy zrobione. Dorzucamy makaron i po prostu mieszamy je razem z resztą składników. No i wydajemy pyszny, parujący, zobacz, makaronik. O je. Trochę ucieka, ale nic nie szkodzi, nic się nie zmarnuje, wszystko złapiemy. I teraz wołowina, ależ to pięknie pachnie. Ten sos ciemny, sojowy jest taki głęboki. I dekorujemy na sam koniec szczypiorkiem. Pięknie wyglądający, aromatycznie pachnący, no a jak smakujący low mein.
Mmm, mięciutka wołowinka. Ważne jest to, żeby tej wołowiny nie przygotować, bo ona wtedy będzie twarda, ale ta wyszła po prostu ideolo. Szybkie danie na lunch. Jak podobał Ci się przepis, wiesz co robić, like, sub, dzwonek, a na dole w komentarzach pisz komentarz po prostu, żebym miał większe zasięgi i dla większego fejmu. Zapraszam Cię na kolejny odcinek. Tymczasem do zobaczenia, trzymaj się, cześć!